Drodzy Państwo, takim naszym ostatnim gościem, który, który został tutaj zaproszony, można powiedzieć, że taką, taką żurawinką na, na, na torcie tych naszych spotkań jest człowiek, który poniekąd żurawinką, jabłuszkiem, no ciężko by było powiedzieć, że wywodzi się z innej miejscowości, mając takie nazwisko, które zobowiązuje, żeby być mieszkańcem rodowitym Albigowej, czyli pan Jacek Albigowski, pan Jabłuszko, jak często też właśnie nazywany. Człowiek, który pochodzi stąd, tutaj ma bardzo głębokie korzenie, technik mechanizacji rolnictwa, z tego co mi się udało do, doszukać w internecie, przedsiębiorca, rolnik, przede wszystkim mąż, ojciec, od niedawna mąż babci, bo jeszcze nie dziadek, ale mąż babci, działacz w bardzo wielu dziedzinach, od wielu lat radny w gminie Łańcut, założyciel, członek Stowarzyszenia Obywatelski Samorząd, ale przede wszystkim działacz na rzecz dzieci z domu dziecka. To jest taka chyba najważniejsza miłość Jacka, aczkolwiek myślę, że wszyscy go bardzo cenimy za przepyszne soki. Jacku, jak się żyje w Albigowej, mając takie nazwisko?
Dobre pytanie. W szkole było trudno. Pierwszy w dzienniku.
Nie tylko ty tak miałeś.
No, no tak. Proszę Państwa, to jest tak. Trochę będę mówił o sobie, ale nawet jeżeli będę mówił o sobie, to zawsze w zasadzie jest to opowieść o ludziach, którzy mi, mi towarzyszą, bo nigdy nie robię niczego sam. Tak jak pani Janina mówiła, ona mnie wysłała do Koku, który był dzięki Andrzejowi. Tutaj okazuje się, że razem jeździmy motocyklami. Znaczy razem, mamy tą samą pasję.
No,
Koło gosp...
miejmy nadzieję, że będziemy razem jeździć.
Tak, tak, to już się ugadujemy.
Koło Gospodyń Wiejskich. To oczywiście żartobliwie mówię, mojej żonie mówię, kochanie, idę na kobiety i ona wie, że przychodzę tutaj, więc nie ma żadnych problemów, bo idę do koła gospodyń wiejskich. Hania, która pamiętam jak dzisiaj i, i dużo korzystam z tego, zupa w pole. To jest może takie coś, ale to o co tu chodzi? Jak chce się, żeby jakaś grupa coś zrobiła, to najpierw ją trzeba nakarmić. Prawda? O to chodziło.
No babcia, babcia założyciel.
Czekajcie, bo mi... Znaczy, no babcia tutaj też odegrała dużą rolę. Śmieję się, że ja Potop znałem na pamięć w wieku sześciu lat, bo już mi czytała. Dzięki babci, no oczywiście ja nie, nie potrafiłem. Ja teraz już wnuczce też zaczynam, tylko od obrony Częstochowy, bo wcześniej to jest takiego. Nie, no, to, to jest na później. <laughs> E, także widzicie, tak naprawdę środowisko, w którym się wychowamy, jest bardzo ważne. W zasadzie jest najważniejsze. No to teraz troszeczkę poopowiadam. Trafiłem do Fundacji Wzrastanie w dwa tysiące siódmym roku. No jakoś tak się zdarzyło. Znaczy tak naprawdę to trafiłem tam w dziewięćdziesiątym piątym. Nawet jeszcze nie wiedziałem, zawoziłem im dwie pralki. Po prostu jako transport kupili, zawiozłem im, ale nie miałem pojęcia jeszcze, co to będzie. Ja tam się pojawiłem w dwa tysiące ósmym roku jako wolontariusz. No, po prostu, no tak jakoś się złożyło. Później znacie moje dzieje. Tak, tak się udało, że adoptowaliśmy syna. W zasadzie w dwa tysiące dziesiątym byliśmy już szczęśliwą rodziną. No w zasadzie jest okej. Ale mi coś brakowało. I tam też trafiłem na fajną panią dyrektor. Będę mówił Ewa, bo, bo to tak będzie prościej. Ewa jak już na kogoś sobie zagięła parol, to musi być zrobione. No i mówi tak, Jacek, to nam potrzeba, to nam potrzeba. To nie były te czasy, co teraz. Naprawdę w takich fundacjach brakowało wszystkiego. Dam przykład. Spodnie dla dzieciaków, a wtedy w fundacji było bodajże czterdzieści dwa dzieci w jednym budynku. To się jechało do hurtowni, kupowało się w hurtowni jak najtaniej, wszyscy chodzili w tych samych spodniach. No, to był trochę bidul taki, przepraszam, tak mówię, ale tak było.
I ona po prostu tak troszeczkę nakręciła tą moją e, spiralę, a po, poprosili mnie, żeby założyć sad tam u nich. No, zasadziliśmy trochę drzew, oczywiście z dzieciakami to zrobiliśmy. E, nie było to bezpieczne, bo pamiętam, było tam dwóch bliźniaków, którzy non-stop się rydlami rzucali. Dwóch braci. <laughs> No ale to no tak, tak było. Tam spotkałem też Andrzeja, który też miał tam mały, krótki czas był właśnie w fundacji. Spotkaliśmy się przy pierwszych naszych Moto Mikołajach. A mianowicie zadzwonił do mnie kolega, moto, znaczy nawet nie kolega, tylko motocyklista. Mówi, czy mogą pojechać do dzieciaków. Ja mówię, no możecie jechać, jaki problem? Za chwilę dzwoni do mnie Ewa, mówi, no przyjechał taki metr osiemdziesiąt, łysy, ubrany w czar- czerwoną skórę i coś chce ode mnie. Ja mówię,
A kto widział łysego Mikołaja?
ale ja mówię, dobra, on przyjedzie, zobaczysz. I wtedy zaczęliśmy taki cykl podkarpackie Moto Mikołaje, który trwa do tej pory. Czternasta edycja w tym momencie była. No. W Łopuszce pewnie. No. Proszę Państwa, zbieraliśmy pieniądze, dawaliśmy słodycze, ale to nie o to chodziło. Chodziło o to, że te dzieciaki czekały, bo przyjechali do nich no, przyjaciele. Tak bym to, tak bym to nazwał. Raz, ponieważ Miło, Miłosz chciał pojechać, no może miał wtedy z pięć lat, więc pojechałem samochodem, notabene jakiś tam większy prezent, co zasponsorowaliśmy. Mówię dalej o Moto Mikołajach. Nie mówię ja, bo tam mówię, ja byłem jednym z wielu. Wyobraźcie sobie te dzieciaki czekające w oknie. Nawet już pomijając dziewczyny, które tam powiedzmy między piętnaście a dwadzieścia lat, no to, to była rewia mody, ale chłopaków, którzy, no trudno było dres z niego ściągnąć, a on koszulę miał wyprasowaną, bo przyjadą. Więc to była rewelacja. Był taki rok, gdzie przyjechało nas stu siedemnastu. Jak wyjeżdżaliśmy, znaczy pierwszy był już w domu dziecka, ostatni jeszcze był w Kańczuce. Po prostu nie mieściliśmy się. No to, to, to był, to była, naprawdę było super, dzieciaki zadowolone, przyjaźnie były za, wtedy też zawiązywane. Przełomem był dwa tysiące szesnasty rok. szesnasty albo piętnasty. Pierwszy bal charytatywny. Tak się złożyło, że nie wiem z jakich powodów brakło im na chleb.
Normalnie, normalnie na jedzenie. No i Ewa, a, a ponieważ my jako tam klub sportowy, znaczy motocyklowy, organizowaliśmy w Łańcucie motofestiwal, no duża impreza, fajnie wyszła. Ewa mówi, no to zróbmy coś takiego, prawda, zaprośmy kogoś, wystąpi, nas pozbieramy. Ja mówię, nie. Przy, biorąc przykład tutaj z imprez, które robiliśmy, mówię, lepiej impreza zamknięta, pomalutku, będziemy wiedzieć, że na pewno coś tam się nam uda zarobić, tak będę mówił dobrze, będą pieniądze. U Staszka we młynie zarobiliśmy sześć tysięcy złotych. Naprawdę to była super rewelacja. Następnym razem, ponieważ już rok później, no to trzeba iść za ciosem. Już byliśmy u Tadka Maca, no bo było trochę więcej ludzi. Zrobiliśmy małą y, licytację przedmiotów. Zarobiliśmy dwanaście. Wiecie, tu nie, nawet nie chodzi o pieniądze, ale, ale to tak. Po czym ostatni rok przed y, pandemią, wspaniały bal, piąty, prawie czterysta osób, w jeden wieczór osiemdziesiąt tysięcy. To, to taki kosmos, że normalnie nie, nie, nie wiedzieliśmy, co, to dla nas był szok. Wysłaliśmy wtedy dzieciaki, pamiętam, na taką wycieczkę, pielgrzymkę po, po Europie. Cały czas mówimy o Fundacji Wzrastaniu, tam kilkanaście dzieci. Ponieważ Fundacja Wzrastanie wtedy już się z czterech domów składała dziecka: Dynów, Rakszawa, Przeworsk i, i Łopuszka. Dyrektorzy po, poszczególnych prosili nas o pomoc psychologiczną dla dzieci. Niezmiernie ważna sprawa. Więc przeznaczyliśmy prawie połowę tych pieniędzy właśnie na psychologów zewnętrznych. Nie wiemy, czy to pomogło. Bo trudno jest to powiedzieć, czy pomogło, czy nie, ale wiem, że procenty statystyki są no, takie, można zawsze trochę poprzekręcać, ale nam wyszło, że prawie siedemdziesiąt procent naszych wychowanków radzi sobie w życiu. Kończy, część kończy studia, część szkoły, ale po prostu nie wracają do środowiska, nie powielają tych wzorców, które wyciąg- niestety z tych rodzin patologicznych wyrośli.
W których wyrośli.
Więc no, uważaliśmy to za sukces.
No potem pandemia, w międzyczasie, no nie ukrywam, no pewne zmiany w fundacji nastąpiły, które no jakoś no nie było nam po drodze i na tym to jest praktycznie tyle mojego wytłumaczenia. Stwierdziliśmy, zresztą dalej z Ewą, z Dorotą, z ludźmi, którzy pracowali w domach dziecka, że potrzebujemy tak jakby przedłużenia pobytu w domu dziecka, czyli stowarzyszenie, które pomoże wychowankom wejść w dorosłe życie. No i w dwa tysiące dwudziestym roku założyliśmy to stowarzyszenie. Oczywiście ja sobie żartuję, że wtedy nikt nie chciał mnie wybrać prezesem, to sobie założyłem stowarzyszenie. Da się. No jestem prezesem stowarzyszenia. <laughs> Potem, potem jakoś mimochodem jeszcze z Tadeuszem <laughs> założyliśmy następne, też miałem jakiś przerywnik, że byłem chwilę. Ale to... No i też mają wpływ na mnie. Zresztą...
Prezes w Polsce to bardzo ważne stanowisko.
Dokładnie.
A jeszcze jakby miał kota, to...
<laughs> Znaczy miałem dwa, <laughs> no bo dwa, dwa stowarzyszenia, dwie prezesury, dwa koty. Przynależność musi być. No i tak, proszę Państwa, trudno jest to powiedzieć, bo tych dzieciaków było dużo. Tych dzieciaków, które mogę nazwać moimi, jest około pięćdziesięciu. Ogólnie jest około pięciuset. Takich, które znam, tak, tak powiedzmy lepiej. Pomagaliśmy im, jak na przykład, jeżeli studiowały dzieciaki, my fundowaliśmy im na przykład pół roku, płaciliśmy im pół roku za wynajem pokoju. Na tyle nas było stać po prostu. Więc, ale to było, wiadomo, że mieli też inne finansowanie, ale to był taki, no po prostu bonus, żeby jednak nie, nie, nie rezygnowali ze studiów. Ponieważ motocykliści są wszędzie, staraliśmy się im umówić rozmowę o pracy. Żeby było jasne, nigdy nie załatwialiśmy pracy. Zawsze tylko załatwialiśmy rozmowę o pracy. Tak jest lepiej, bo nie ma potem problemów z jakimiś, no, nie nadaje się, rozchodzą się, a kolega dalej jest kolegą, nie, nie ma problemu. Co jeszcze? No ostatnio teraz, no, mogę i mówić imiona, bo to i tak nie tego, Weronika miała zdiagnozowaną Dwubiegunowość. No, wiecie, ja nie jestem absolutnie psychologiem ani, ale no, z doświadczenia wiem, że to nie wygląda tak jak u Weroniki, więc zasponsorowaliśmy badania kompleksowe czterech specjalistów w Rzeszowie. Okazuje się, że no nie jest to dwubiegunowość. Odpowiednia, odpowiednia, odpowiednie leczenie. Dziewczyna w tej chwili pracuje, studiuje, w zasadzie utrzymuje się sama już. No, to jest takie proste. No, nic więcej nie trzeba. No dobra. Czasem zadzwonią, bo jakiś problem jest. Nie? Nawet dobrze, jak nie dzwonią, to znaczy, że jest wszystko w porządku. I tak mniej więcej wygląda to, co robimy. Ale w dalszym ciągu tych około czterdziestu osób, które są członkami stowarzyszenia i no i ma, współpracujemy, przepraszam, że tak skaczę, ale to y, współpracujemy też y, z motocyklistami z podkarpackich dwóch kółek. To jest taki y, portal internetowy. Y, zrzesza około siedmiu tysięcy ludzi, więc powiedzmy mamy takich przyjaciół trochę, jest ich trochę. Y, z nimi właśnie Moto Mikołaje prowadzimy, ale do sedna. Coś nam brakowało. Dalej nam brakowało coś takiego swojego. Więc od trzech lat staraliśmy się o utworzenie swojego domu dziecka. Znaczy, to nie jest marzenie, żeby było jasne. To jest konieczność. I w tamtym roku wójt gminy Dynów dał nam szkołę w Laskówce. Dał nam szkołę w Laskówce na trzydzieści lat. Zlikwidowana mała miejscowość, no wiadomo, sytuacja jest taka, finanse, parę dzieci, no trzeba było zlikwidować. Zaczęliśmy procedurę utworzenia domu dziecka. No nie jest łatwo. Jeszcze nie mamy pozwolenia, czekam dwa miesiące w tej chwili na pozwolenie z Warszawy. Dostaniemy. Na spokojnie. Na pewno dostaniemy. W międzyczasie, ponieważ trzy lata temu Fundacja Wzrastanie zlikwidowała dom dziecka w Rakszawie, ksiądz proboszcz zaproponował, że da nam ten budynek w Rakszawie, żebyśmy otworzyli dom dziecka.
Podpisaliśmy umowę. Będziemy tworzyć dwa. W Rakszawie odbiło się to bardzo pozytywnym echem. Już organizacje, szkoły i tak dalej robiły pikniki, żeby nam finansowo pomóc. Dużo ludzi zaoferowało się, chociaż de facto jeszcze oficjalnie tego nie robimy. Czekam na pozwolenie. No wybaczcie, no akurat pod tym względem no, muszę mieć, muszę mieć papier, inaczej nie zacznę oficjalnie tego, bo różnie może wyjść. W ten sposób. Wrócę znowu jeszcze do koła gospodyń wiejskich. Będąc w Laskówce, ponieważ y, no, no jestem samorządowcem już piętnaście lat w zasadzie, tak mogę powiedzieć, bo od dwa tysiące dziesiątego roku. Zawsze, może nie zawsze postępowałem tak, jak sobie życzyli mieszkańcy, ale zawsze pytałem się o zdanie mieszkańców. Tego nikt, nigdy mi nikt nie zarzuci, że się nie interesowałem, co mieszkańcy chcą. Znaczy zarzuci, ale... <laughs> Przepraszam za przerywnik, ale musiałem. <laughs> Proszę Państwa, poprosiłem wójta, poprosiłem prezesa Straży Pożarnej, poprosiłem sołtysa z Laskówki, żebyśmy zrobili spotkanie, może nie zebranie wiejskie, ale spotkanie z, z mieszkańcami, żeby im wytłumaczyć, co chcemy zrobić, jak chcemy zrobić. To była ich szkoła, ich rodzice to budowali, prawda? Miejscowość jest około osiemset osób, więc dosyć taka niewielka i, i przychodzi pani i mówi tak, hmm, pan z Albigowa, tak. A to pani Janina była przedwczoraj u nas. Proszę Państwa, żadnych problemów. Dzięki pani Janinie, która no, na szczęście się dobrze o, o mnie wypowiedziała, koło gospodyń się zgodziło. No wiecie, że jak koło gospodyń się zgodzi we wsi, to w zasadzie to już jest pozamiatane, nie mamy o czym rozmawiać. Także tam naprawdę czekają na ten dom dziecka, pytają się, dzwonią czasem, do kiedy zaczynamy. Ja mówię, już niedługo, tylko musimy po prostu dostać te formalności. Tutaj nie odpuszczę ani jednego przecinka. To są dzieci. To musi być zrobione tak, że no nie ma nic. Po prostu na, na szybko, na tego. To musi być idealnie. W zasadzie to jest tyle. No nic więcej. Tylko jeszcze, Aniu, dodam, e, oprócz oczywiście moich dzieci, domowych, że tak się wyrażę, e, wiecie Państwo, Siedziałem na ławce z dzieciakami, rozmawialiśmy. Bardzo lubię z nimi rozmawiać, wtedy odpoczywam, mimo że no, problemy są, bo, bo nie oszukujmy się, problemy są bardzo duże. I w dwa tysiące dziesiątym roku siadła przy mnie taka ośmioletnia blondyneczka. Pamiętam jak dzisiaj miała zrobione na gofrownicy czy kabrownicy, jak to się mówi. I powiedziała, koszany wujek Jacek. Tak. Natalka miała tam troszeczkę problemów z wymową, troszeczkę ze wzrostem. No i teraz piątego lipca będzie się pobierać ze swoim chłopakiem, który też jest moim wychowankiem. No, no i tyle.
Można tylko pogratulować, ale myślę, że, że nie Jacku, tobie, ale pogratulować tym dzieciom, że które pomimo chyba trochę czasami też ich chichotu losu, nie mogą się normalnie wychowywać w normalnych domach, ich życie potoczyło się tak, a nie inaczej, ale że te dzieci miały, mają możliwość właśnie współpracować z tobą, że taki człowiek stanął na ich drodze. To jest na pewno przypadek, ale tymi przypadkami zawsze ktoś rządzi. Widać tutaj, Szanowni Państwo, pasja, w każdym z tych osób jest pasja. Bo tak jak jest taka, taka fajna maksyma, że nie chodzi o to, żeby marzyć o tym, co chcielibyśmy mieć, ale chodzi o to, co robimy z tym, co już mamy. Każdy tutaj z tych osób, które dzisiaj trochę opowiedziały nam o, o swoich pasjach, o swoim życiu, ma bardzo wiele w sobie i dzieli się z tym. Tak jak pan Andrzej, cudowne pasje do szukania historii, do robienia pięknych zdjęć. Tak jak pani Janina, życie tak się potoczyło, że została nauczycielką, ale dalsze jej rzeczy, dalsze jej wybory były pogodzeniem tych jej pasji, chęci. No i nie oszukujmy się, bycie społecznikiem, trzeba kochać ludzi. Tak jak pan Maciej, chęć nauki, chemia, po części pewnie tak jak może to nie do końca wybrzmiało, ale tak większość z nas pamięta Czasy, kiedy startujemy w dorosłe życie i co by tu robić. Nie każdy jest konkretnie określony. Czy tak jak Jacek, to co mają, oddają i to do nich wraca. I szanowni Państwo, ja bardzo chciałabym Wam podziękować przede wszystkim za ten czas, który chcieliście tu z nami spędzić, że chcieliście o sobie powiedzieć, bo część na pewno pana Janinę, pana Andrzeja zna, Jacka z racji soków, ale chcieliśmy Wam właśnie te troszeczkę inne kwestie przybliżyć. Pana Macieja może tutaj stolarka jeszcze wróci, jakieś kolejne certyfikaty.
To już, to już nie te zdolności jak mój dziadek, niestety.
Ale może się znajdą tacy inni, którzy przyjdą i będzie jakaś kooperacja.
Tak.
kooperacja. Szanowni Państwo, Wam bardzo chciałam podziękować, że chcieliście o tych osobach posłuchać, że chcieliście przyjść tutaj, poświęcić ten wieczór, piątek, ostatki, jak to mówią, piątek weekendu, początek, a jeszcze ostatki, za niedługo post przed nami. Bardzo, jeżeli ktoś z Państwa chciałby zadać pytania, to bardzo zachęcamy do pozostania jeszcze. Jest kawa, herbata, można się napić, można, zachęcamy do przeglądnięcia publikacji pana Andrzeja. Tam niektóre publikacje można porozmawiać, można nabyć. I bardzo dziękujemy za ten czas poświęcony, za wieczór z nami. Mamy nadzieję, że nasza inauguracja tego cyklu Czym chata, Bogactwa gminy Łańcut wystartują i w pozostałych miejscowościach będziemy takie perełeczki jak najbardziej wysupływać. Natomiast Państwu na ten czas poświęcony nam bardzo chciałam podziękować takim malutkim prezentem łączącym to, co my chcemy robić dla gminy i z taką pamięcią, żebyście Państwo pamiętali, że warto, warto być takim człowiekiem, jakim Wy jesteście. Każdemu z Was i wszystkim razem życzymy przede wszystkim dużo zdrowia, czasu, no i to, żebyście tą swoją pasję jeszcze bardziej zarażali nas wszystkich tutaj w koło. Dziękujemy bardzo.